Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu ze Słowem Bożym i zapraszam do rozważania fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w pokoleniu Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane Ci od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Święte jest Jego imię, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, co się Go boją. Ukazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak przyobiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u niej około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Moi drodzy, w dzisiejszym fragmencie Ewangelii słyszeliśmy o tym, jak Maryja odwiedziła świętą Elżbietę. Maryja i Elżbieta były krewnymi w pierwszej linii. Według apokryfów Anna, matka Maryi, i Izmaryja, matka Elżbiety, były siostrami. Nazaret od Ain Karem, gdzie mieszkała Elżbieta, dzieli sto pięćdziesiąt kilometrów. Droga ta w kierunku górzystej Judei była trudna i niewygodna, a jej przebycie zajmowało najczęściej od trzech do czterech dni. W tamtych czasach w Palestynie młoda kobieta nigdy nie podróżowała sama, tym bardziej, jeżeli trzeba było przebyć długą drogę. Dlatego, jeśli kobieta już musiała wyruszyć w drogę, to przyłączała się do jakiejś pielgrzymki, która szła z okazji jakiegoś święta do Jerozolimy lub do karawan kupieckich zmierzających do stolicy. Wtedy było wiadomo, że nic się takiej kobiecie nie stanie, bo nie będzie sama.
A jak odnieść ten fragment Słowa Bożego do naszej codzienności, do życia każdego z nas? Ewangelista Łukasz napisał, że Matka Boża poszła do świętej Elżbiety z pośpiechem. Jak rozumieć ten pośpiech? Maryja, nosząca w sobie Syna Bożego, idzie z posługą miłości do Elżbiety. Moi drodzy, im bliżej ktoś Boga, tym bardziej oczywista jest dla Niego miłość bliźniego. Wtedy czynienie dobra bliźnim staje się dla takiego człowieka koniecznością. Tą wewnętrzną konieczność czynienia dobra wyraża pośpiech. Pośpiech określa postawę Maryi wobec Boga i ludzi. Maryja nie chciała marnować czasu, bo spotkanie z Elżbietą nie mogło czekać. Ona wiedziała przecież ze zwiastowania anielskiego, że Elżbieta także nosi pod sercem dziecko. Pośpiech Maryi wyraża też jej pragnienie dzielenia się radosną nowiną, dzielenia się tym, że w niej prawdziwie zamieszkał Bóg. Pośpiech Maryi to również gorliwość wierzących i zatroskanie o drugiego człowieka. Maryja chce pomóc Elżbiecie. Moi drodzy, my również wszystko, co robimy, powinniśmy, jak Maryja, robić z radosnym pośpiechem. Jako chrześcijanie, wzorem Maryi powinniśmy umieć zostawić swoją wygodę, iść pomagać naszym bliźnim. Powinniśmy im pomagać, mimo że czasem jest to dla nas trudne, że sami doświadczamy cierpienia. Powinniśmy otworzyć się na działanie Boga i przez swoje słowa oraz czyny być prawdziwym znakiem Chrystusa w świecie. Musimy też pamiętać, abyśmy to wszystko, co czynimy, czynili na chwałę Bożą. Żeby Bóg był obecny we wszystkim, co robimy każdego dnia, w każdej chwili naszego życia. Bóg będzie z nami, jeśli nasze życie wypełnimy modlitwą, uczestnictwem w Eucharystii i przystępowaniem do sakramentów świętych. Moi drodzy, bardzo dziękuję Wam za to dzisiejsze spotkanie. Bardzo cieszę się, że znów razem mogliśmy rozważać Słowo Boże. Proszę Was, żebyście mówili o tym kanale innym osobom, żebyście wysyłali im linki do tego kanału. Do usłyszenia. Szczęść Boże.